Habryka jedno zrozumiał, że on przegrał.
O mnie strasznie dużo pisali. No, chyba o żadnym człowieku tak długo nie pisała prasa jak o mnie. Przez dwa lata. No i tych fotografii, tych ilustracji, tych reporterów to z Warszawy zewsząd tylko przychodziło i przychodziło. I w różnych pozach mnie fotografowali. Już miałem tego dosyć po prostu. Była to wielka przygoda. Poznałem świat, innych ludzi poznałem. Pojeździłem troszkę. Pierwszy raz leciałem samolotem w życiu. Nigdy nie byłem w powietrzu. I pierwszy raz mi się udało do Gdańska na festiwal filmowy, no i z powrotem. Tego się nie zapomina. To jest tak, jakby się jadło suchy chleb, a później naraz się dostanie chleb z, z masłem i z szynką. To było właśnie to. To jest tak jakby to bańka mydlana. No. Pęka jej nie ma. To jest sława.
Pana Haloty dopiero żech poznała na planie w ostatnim dniu tych prób naszych. My nie znali przed tym kamery filmowej oba.
Kuc zaczął pisać scenariusz, już mnie znał. No i mniej więcej wiedział, Kuc wiedział, że ja mu to zagram. No i ten scenariusz napisał tak, że to dla mnie pasowało. Ale że tak się stanie, to nie wiedział. To mniej więcej on po swojemu to kombinował, tą fabułę stworzył. Cóż, kiedy to niedaleko nie odbiegło, bo to, do tej fabuły się, no, moje życie po, po prostu tak jakby się przylepiło.
Piękny był ten dom, stary, tam gdzie mieszkali Habrykowie. Przede wszystkim piękny był ten ogródek. I Habryka był taki, jakby to powiedzieć, on był to, co on uważał, że jest czarne, to musiało być czarne, choćby to było białe. Ale u niego to to było najważniejsze. To, co hop powiedział, to było święte. Hop robił i hop był panem w domu. Habrykowo była za tym, żeby się wyprowadzić ze starego. I ona była za tym, żeby jednak dostać te nowe mieszkanie, bo onej się to podobało. I ona potem namawiała tego swojego hopa, że będą mieli lepiej, bo będą mieli winda, będą mieli ciepło woda. Ale Habryka nie dał się tego powiedzieć. On nie chciał, bo on wiedział, że jak on się wyprowadzi, to on będzie jednym z tej setki ludzi, co tam mieszka w tym bloku. A tu on był panem na swoich włościach.
Co by im to szkodziło? Postawiliby te swoje nowe betonioki jak las. A w środku stałaby nasza buda.
Jakby to było pięknie. Między innymi tak, że się powiedział, nie rusza się stąd, choćby nie wiem co.
On wiedział, kaj on ma swój motek, on wiedział, kaj on ma króliki, on wiedział, że tam jego kanarek w domu gwizdopra. A jakby przyszedł do tych nowych mieszkań, to wiedział, że on tego nie będzie miał. I on to przeczuwał, że jak on się wyprowadzi, to on już tam długo nie pożyje. Ja myślę, że gdyby on był został na starym miejscu, to on byłby jeszcze kupa lat dłużej pożył.
Pani Marto, to był scenariusz napisany przez Kutza.
Tak, to był napisany przez Kutza. To była historia najprawdziwsza z prawdziwych.
Samego siebie grałem, tylko że tam było wszystko inaczej. Habryka miał medali od szyi po pępek, a ja nie mam ani jednego. Habryka miał synów na wysokich stanowiskach, ja mam syna inwalidy. Habryka miał plecy u wyższych ludzi, a dziś bez pleców to się nic nie da zrobić. Szerokie, marynarskie plecy. To mi zostało. Wżyłem się tego Habryki. Ja zapomniałem, że jestem Halotą, bo ja już czułem to, że to samo mnie czeka. Tak jak to było w tych paciorkach. Niestety trzeba było jednak iść do tych kamiennych szuflad.
Właściwie to Halotowi po prostu sprawdziło się to, co zagrał w filmie. Habryka mieszkał w starym budownictwie. Halota też mieszkał w podobnym domku w Bogucicach. Też miał ogródek, miał ta swoja lauba tak zwaną. Tam się pisał swoje rzeczy.
Ja z tym domkiem się zżyłem. Dla mnie to tak jakbym ja nim był. To była tak jakby jakaś cząstka mnie samego. Tak jakby mnie, jakby mi ktoś wyrywał ramię. A ja kochałem ten skrawek tej ziemi. I ten mój malutki domek. No. Było to skromne, ale było tam wszystko. No, domek był drewniany, były dwa pokoje. Jeden pokój duży, jeden mniejszy, duża kuchnia. Tam u góry to było ten mój warsztat, tam sobie pisałem zawsze. Jednym słowem, wszystko było to, co potrzeba. I tak jak w bajce. No. A przyroda, no to przyroda piękna po prostu. Co tam było drzewek? Strasznie dużo. Ja miałem sam na mojej działce dwadzieścia osiem drzewek i sto krzewów. A przed domem to sobie tak dla ozdoby zasadziłem wierzbę, która piękna jeszcze stoi. Rosochata taką. Kasztan jeden, no i akacje, które kwitły w maju. Zapach był. Czerwiec to było kupa kwiatów. A jeszcze przed tym to ludzie trzymali tam pszczoły.
To była muzyka pszczół, to była ta poezja, to było te piękno. Później wszystko zabrali, nie ma nic. Żal. Patrzę się oknem teraz tylko. Nic, asfalt. A ja oddycham tym pyłem i patrzę i płaczę. I kupa hałasu i nic więcej. I sąsiadowi patrzę się w okno. Jednak widzę, że ja się tu coraz to gorzej czuję. Hałas to jest tu niekiedy taki i na klatce schodowej, i zewnątrz, i wewnątrz. Tu ludzie są do tego przyzwyczajeni. Oczywiście im to nie przeszkadza. Ale ja, który cały czas siedziałem w cichych ustroniach, się nie mogę z tym pogodzić. To jest dla mnie no, koszmar po prostu. Betonowe szuflady, tak, bo to Kuc tak w scenariuszu ujął. To są właśnie te betonowe szuflady. Mnie by wystarczyło ar, pięć, sześć arów, więcej nie. Bo to ino ta chałupka postawić i tam z dwie, trzy wisienki lub śliwkę czy jabłonkę. No i troszkę grządek na marchewkę. Jakiś chlewik postawić, żeby mógł gołąbki trzymać. Drzewko jakieś na szpaka. To jest moje życie, proszę panią. To jest moje marzenie. I walczę tak jak mogę. Ja nie mogę walczyć tak jak ten Habryka walczył. On się miał o coś oprzeć. Ja się nie mogę o coś oprzeć. Ja nie umiem się kłaniać. Ja mam cholernie twardy grzbiet. No. Ja nie umiałem się kłaniać w czasie okupacji. Ja jestem Ślązakiem rdzennym, bo mój dziadek był górnikiem, nieprawdaż? Matka też była górniczką, a ja górnictwo poznałem mając już szesnaście lat, pracowałem na biedaszybach i nie będę się kłaniał nikomu. Ale ja taki chory jestem, proszę pani, niech pani widzi, co się ze mną robi. Nie męczcie mnie, kochanie. Ja was tak proszę. Ja muszę iść do łóżka.
Karlik! Wstawaj! Karlik! Karlik! Śniadanie na stole! Karlik! Wstawaj, już piąty raz cię wołam! Wstawaj, zyż! Karlik! Wstawaj!
Jakiś emerytowany górnik z kopalni Staszic odgrywał główną rolę. W czym to? Jednego paciorka pamiętam coś.
Ja nie wiem. Drewnianego różańca.
Drewniany różaniec. On odgrywał główną rolę. On się dopiero do Murcek przyprowadził niedługo. Tam na blokach mieszkał. Niedługo. Że nawet w tej klatce go nie znali. Chyba go ludzie nie znali, bo na Murckach to ludzi idzie stale na pogrzeb i to jeszcze jak górniczy jacyś, nie?
No to niedawno je, no.
Też powinni więcej tych ludzi z kopalni tu. Powinni jakoś więcej tych ludzi tam, żeby to, żeby to bogatsze jakoś wyglądało, nie?
Tak, jest bardzo, no. Jak ludzie nie znają człowieka, to oni też nie chodzą, nie? Tak, a jak się kto zna, to idzie.
Córka pana Haloty przesłała mi wiadomość przez pocztę. Ja była wstrząśnięta, bo jednak to było bardzo jakieś takie nagłe. Ja się dowiadywałam, jak on się czuje. Jakoś tak wtedy jeszcze dowiedziałam się, że był w szpitalu, ale że wrócił z tego szpitala. I tu nagle się dowiaduję, że taki wspaniały człowiek jak Halota nie żyje. Ja to przeczuwałam. Jak dowiedziałam się, że on dostał to mieszkanie w blokach, to było po prostu jego przeznaczenie. Jestem drugi raz na pogrzebie Haloty. Po prostu ja jak weszłam do kaplicy, miałam wrażenie, że Halota oddycha, że to jest ciągle film.
Nigdy na plan nie przyprowadzał nikogo z rodziny. I dopiero kiedyśmy kręcili scenę jego pogrzebu, to znaczy scenę, gdzie on był wystawiony w, w sortowni w, na kopalni Wieczorek, on wtedy po raz pierwszy przyszedł z własną wnuczką, jakby się czegoś obawiał i bardzo się dziwnie zachowywał. Włożyłem go, znaczy kazałem go włożyć właściwie no w ostatniej chwili jakby w tą w tą trumnę. Oczywiście te zdjęcia robiliśmy szybko, niemniej on tam z trzy godziny musiał leżeć. I jak się położył, to właściwie zauważyłem z czasem, bo to były różne plany i tak dalej, że Halota jest całkowicie wyłączony z rzeczywistości. Do tego stopnia, że jakśmy skończyli tę scenę, to Halota nie reagował na, na to, żeby w ogóle tam zejść. Więc w końcu ja do niego podszedłem i jakby go obudziłem właściwie, ale on nie spał. Więc jakśmy go tam znieśli tego katafalku, ja go zapytałem, co on przeżył, to znaczy, co zrobił, że tak się wspaniale tam zachowywał, bo on był rzeczywiście trupem. Na to właśnie on odpowiedział, że on się tego strasznie bał, że nie wiedział, czy to wytrzyma i nie wiedział, jak się tam skoncentrować, żeby się nie ruszać, ale że po prostu całkowicie zaczął rozmyślać o tych swoich gołębiach i że odbył z nimi dalekie podróże i że się właściwie jakby z nimi żegnał. Ja mimo wszystko nigdy sobie nie wyobrażałem, <clears throat> że życie Haloty aż tak się powtórzy. I właściwie ten związek między fikcją a, a rzeczywistością, między życiem wymyślonym a życiem prawdziwym, no całkowicie się stopił i los bohatera filmowego wszedł w jedną stronę, a jego los osobisty poszedł jakby w tą samą stronę.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.